W połowie marca mieszkańcy mieli okazję uczestniczyć w szkoleniu z pierwszej pomocy przedmedycznej zorganizowanej przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Policach.
Jesteśmy w przededniu już wakacji czy dni ciepłych i różnego rodzaju formy mogą się wypadków zdarzyć i dlatego lepiej być przygotowanym i skorzystać z warsztatów, które prowadzą profesjonaliści i umieć zachować się w takich przypadkach skrajnych.
Pierwsza pomoc to podstawowe czynności wykonywane przed przybyciem lekarza, pogotowia ratunkowego lub innych wykwalifikowanych osób. Ma na celu ratowanie zdrowia bądź życia ludzi. W wielu przypadkach to właśnie pierwsza pomoc przedmedyczna pozwala uratować życie drugiemu człowiekowi.
Zaczęliśmy sobie od pozycji bocznej, przez uciski klatki piersiowej, podstawowe zabiegi ratujące życie, zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Następnie tutaj zadławienia, zakrztuszenia zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Super inicjatywa, że tutaj Police wyszły z czymś takim, oby jak najwięcej, bo ludziom jest to po prostu potrzebne.
Udzielenie pierwszej pomocy osobie znajdującej się w sytuacji zagrażającej utracie życia lub zdrowia jest prawnym obowiązkiem każdego obywatela. Za jej nieudzielenie przewidziana jest kara pozbawienia wolności. Warto pamiętać jednak, że priorytetem jest zadbanie także o własne bezpieczeństwo. Udzielając pomocy, nie powinniśmy narażać siebie i pozostałych świadków zdarzenia.
Myślę, że ten cykl warsztatów powinien być powtarzany wielokrotnie, dlatego że tylko poprzez ćwiczenia nabywa się tej umiejętności pomagania osobom, które są w danym momencie potrzebujące.
W trakcie warsztatów uczestnicy mieli okazję nauczyć się reanimacji krążeniowo-oddechowej z użyciem fantomu oraz defibrylatora AED.
Jak sama nazwa wskazuje, służy do defibrylacji, czyli do takiego resetu serca. Każdy defibrylator, niezależnie od producenta, działa w ten sam sposób. Dwa przyciski, włącznik i strzał, ewentualnie przełącznik na tryb pediatryczny.
Defibrylacja jest stosowana do zwalczania zagrażających życiu arytmii, takich jak migotanie komór, prowadzących do nagłego zatrzymania krążenia. Przyjmuje się, że należy użyć AED w każdej sytuacji, w której dochodzi do zatrzymania akcji serca, również gdy ratownik nie jest pewny lub nie może określić, czy poszkodowana osoba oddycha, czy też nie. Resuscytację AED może przeprowadzić każdy, niezależnie od tego, czy przebył wcześniej kurs pierwszej pomocy przedmedycznej.